Witam serdecznie. Na początku marca odbyło się nasze webinarium dotyczące przygotowań do sezonu w sadach jabłoniowych i gruszowych i rozmawialiśmy wtedy m.in. o lustracji pod kątem mszyc i przędziorków. Dziś kontynuujemy ten temat, a moim i Państwa gościem jest pani Justyna Wasiak z firmy Sumi Agro, znanego producenta środków ochrony roślin. Witam serdecznie Pani Justyno.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
I właśnie podczas naszego spotkania porozmawiamy o tym, jakie zabiegi pomogą zredukować wiosenne szkodniki. Pani Justyno, ale zanim do tego przejdziemy, to ja chciałam jeszcze podpytać o taką rzecz, jakie wnioski płyną z najnowszych lustracji sadów? Czy już możemy przewidzieć, jakie szkodniki lepiej przezimowały, jakie gorzej, no i co tam na nas będzie czyhać w tym sezonie?
Jeżeli chodzi aktualnie o lustrację sadów, to się tak na dobrą sprawę dopiero odbywa. Teraz jest bardzo dobry moment, żeby w ogóle prowadzić lustrację, ponieważ jesteśmy w sadzie, trwa cięcie sadów i jednocześnie można wykonać lustrację. Teraz lustrację możemy wykonać pod kątem obecności jaj przędziorka, przędziorka owocowca i można ewentualnie zaobserwować złoża jaj mszyc. Ja tutaj też nie bez powodu podkreśliłam tego owocowca, ponieważ my mamy do czynienia z dwoma rodzajami przędziorków i tego przędziorka chmielowca teraz jeszcze jest za wcześnie, żeby robić taką lustrację, teraz jeszcze go nie znajdziemy, ponieważ on zimuje w postaci samicy i ta samica dla niej jeszcze jest za zimno, ona się jeszcze nie pojawiła. Natomiast jeżeli chodzi o tego przędziorka owocowca, który jest na początku tym największym problemem, to rzeczywiście tak, teraz jest bardzo dobry moment, żeby takie lustracje prowadzić. Oczywiście no, od kilku lat już jest dużo mniejszy problem z tym przędziorkiem, także tych złóż jest mniej niż to było kilka lat temu. To wynika też z kilku rzeczy. Po pierwsze to wynika z tego, że mamy trochę zmienioną pogodę, zmieniła nam się pogoda, nie mamy już takiej typowej zimy, od kilku lat nie było tej zimy. W związku z czym też tutaj ten przędziorek trochę inaczej reaguje na tą zimę. Wbrew pozorom ten szkodnik potrzebuje minusowych temperatur do tego, żeby przejść tą swoją taką hibernację i wtedy dopiero rozpoczyna się jego normalny cykl rozwojowy. Te pogody trochę zakłóciły te cykle, dlatego przędziorka jest mniej, ale główny powód, dla którego przędziorka jest mniej, to też zmieniła się technologia zwalczania. Sadownicy zaczęli uważać na środki, które stosują, zaczęła się taka rotacja też w ochronie, w związku z czym i wyeliminowano odporność na przędziorka i udało się tego przędziorka ograniczyć. Ale ten rok jest trochę inny, dlatego że jednak ta zima się pojawiła. Mieliśmy kilka albo kilkanaście nawet dni z minusową temperaturą i rzeczywiście warto przejrzeć pędy, przejrzeć pod kątem złóż jaj, przejrzeć te załamania kory, gdzieś tam rozwidlenia pędów, te miejsca, gdzie rzeczywiście te jaja mogą się znajdować. Tak na dobrą sprawę to tutaj warto podkreślić, że to powinniśmy szukać to na spodniej stronie takiego pędu, w związku z tym teraz jest bardzo dobry moment, żeby właśnie takie lustracje prowadzić.
No właśnie, ale jak już znajdziemy tego przędziorka, to jak skutecznie z nim walczyć? Na czym Pani zdaniem warto oprzeć ochronę i jaką strategię tutaj zastosować?
Od kilku, no i tak, jeżeli znajdziemy jaja przędziorka w sadzie, no to przede wszystkim powinniśmy pomyśleć o tym, żeby zwalczyć na początku te jaja właśnie, czyli to pierwsze takie stadium rozwojowe przędziorka. I od kilku lat taka strategia jest skutecznie, taka ochrona jest prowadzona skutecznie z użyciem środków olejowych, tylko że no niestety to użycie środków olejowych jest dosyć trudne. Kiedy one powinny być zastosowane? Jest jeszcze chwila czasu, zanim taki zabieg będzie wykonywany, ale pewnie już niedługo, bo jeżeli zrobi się ciepło i rozpocznie się taka wegetacja, to będzie ten moment, żeby wykonać ten zabieg. Ale jeżeli ten zabieg będzie wykonany za szybko, no to niestety on nie będzie skuteczny, dlatego że ten olej zdąży się rozłożyć na tych jajach, no i on nie udusi tej larwy, która się tam w środku znajduje. Natomiast jeżeli będzie wykonany za późno w momencie, kiedy już zaczną się pojawiać przylistki albo młode liście, to wtedy jest duże ryzyko uszkodzenia tych liści. Dlatego tutaj jest bardzo krótkie okno aplikacji przy wykonaniu tego zabiegu. My jako firma Sumi Agro postanowiliśmy trochę ułatwić to zadanie, ponieważ na rynku też jest mało produktów, które zwalczają właśnie to pierwsze stadium rozwojowe przędziorka. My mamy preparat, który nazywa się Nisorun Strong, to na pewno Państwo bardzo dobrze znacie ten produkt, znaczy znacie go pod nazwą Nisorun, ale od 3 lat mamy Nisorun Strong, czyli tutaj zmieniona formulacja, dzięki czemu mamy dużo mocniejszy preparat. I my postanowiliśmy połączyć ten zabieg olejowy z tym zabiegiem z Nisorunem, po to, żeby przede wszystkim wydłużyć to okno aplikacji. To bardzo ułatwia później wykonanie tej ochrony, dlatego że jeżeli minie ten termin na wykonanie oleju, to później sadownicy bardzo często zastanawiają się, czy wykonać taki zabieg, czy to nie jest jeszcze za późno, czy nie dojdzie do jakichś uszkodzeń. W momencie, kiedy połączymy olej z Nisorunem Strong, to wtedy zmniejszamy dawkę oleju do połowy dawki tego oleju, który standardowo używamy. Stosujemy połowę dawkę oleju, natomiast nie zmniejszamy ilości wody. Stosujemy 1000 litrów wody na hektar i wykonujemy zabieg. I wtedy to okno aplikacji rozszerza się praktycznie do początku różowego pąka, więc spokojnie można taki zabieg wykonać. No i ta skuteczność na te jaja też jakby jest trochę inna niż samym olejem, niż tym samym zabiegiem technicznym, bo po pierwsze działamy właśnie tak fizycznie typowo na to jaja, ale też właśnie chemicznie z użyciem nisorunu strąk. Więc w pierwszej kolejności proponujemy właśnie rozwiązanie, jeżeli nie sam olej, to mieszaninę oleju z nisorunem strąk.
No właśnie, a wśród szkodników, które bacznie należy obserwować, wymieniła Pani też mszyce. No i tak sobie myślę, że tutaj też nie ma jakiegoś tam jednego skutecznego schematu walki z tymi szkodnikami. Jaką tutaj strategię można byłoby przyjąć na przykład?
Przede wszystkim najważniejszy to jest termin zabiegu, termin wykonania tego zabiegu. Oczywiście tak, wykonujemy lustrację pod kątem obecności mszycy. Tutaj też warto sobie uzmysłowić, że jeżeli mieliśmy problem z mszycą w tamtym roku, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że i w tym roku ten problem wystąpi. Więc przede wszystkim robimy lustrację pod kątem mszycy. Jeżeli znajdziemy złoża mszycy, no one troszkę trudniej się je szuka, bo one są jednak takie czarne, więc mogą się trochę zlewać z kolorem kory. Natomiast jeżeli znajdziemy złoża, to wtedy powinniśmy pomyśleć o wykonaniu wczesnego zabiegu do zwalczania mszycy. I są już takie zabiegi, które wykonuje się od praktycznie początku kwitnienia, bo to jest ten moment zwalczania mszycy. Natomiast tutaj trzeba zwrócić uwagę na temperaturę, ponieważ jeżeli będzie wykonywany zabieg już praktycznie od początku kwitnienia, wtedy kiedy jeszcze mamy do czynienia ze spadkami temperatur, to musimy wykorzystywać w tym celu preparaty, które są przystosowane do takiej niskiej temperatury. Więc w pierwszej kolejności odpowiednio wcześnie wykonany termin zabiegu. Poza tym sama technika zabiegu jest dosyć istotna, dlatego że tutaj warto stosować też jakby takie preparaty, które wspomagają trochę tą ochronę, wspomagają działanie środka chemicznego i ja mam tutaj na myśli preparaty typu zwilżacze, czyli takie preparaty, które redukują napięcie powierzchniowe cieczy i dzięki czemu ta ciecz rozmywa się po całej roślinie i po prostu dociera do trudno dostępnych miejsc, właśnie gdzieś tam jakichś zakamarków, tak żeby po prostu był kontakt szkodnika z substancją aktywną. Więc jak najbardziej można się wspomagać takimi preparatami. No my w swojej ofercie mamy preparat Slipa, na przykład to jest taki dosyć popularny zwilżacz i stosujemy ten zabieg wcześniej. Jeżeli chodzi o tą temperaturę stosowania, to warto wybierać preparaty, które można stosować już od 5 stopni. Ja tutaj mówię o takiej dobowej temperaturze. Średnia dobowa temperatura powinna wynosić 5 stopni i jeżeli są już takie warunki, to praktycznie od początku kwitnienia można wykonywać zabiegi związane ze zwalczaniem mszycy. Ale ja muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Jeżeli wykonujemy, i to będzie trochę się wpisywało w te problemy, albo w tą, jakby może nie problemy, ale w tą sytuację, która teraz aktualnie będzie dotyczyć sadowników, powinniśmy wybierać preparaty, które mają dosyć szerokie spektrum zwalczanych szkodników, tak żeby przy okazji zabiegu zwalczania mszycy zwalczyć też inne szkodniki. My mamy w swojej ofercie Mospilan, to jest bardzo dobry produkt i znany, tak od lat już stosowany do zwalczania mszycy. I tutaj Mospilan jest o tyle fajnym rozwiązaniem, że wykonywany w okresie takiego już może opadania płatków kwiatowych, to jest ten moment, kiedy mamy, to są jeszcze też początkowe początki tej populacji mszycy, ale to jest na przykład owocnica też, to są też inne szkodniki, to są jakieś toczyki, kwieciak już może się pojawiać i wtedy przy okazji zwalczania mszycy właśnie są zwalczane też te inne preparaty. Ale przede wszystkim najważniejszy to jest termin wykonania zabiegu.
No właśnie, a tutaj Pani już wspomniała o acetamiprydzie i to jest taka substancja, która szczęśliwie uzyskała przedłużenie na stosowanie, ale no wiemy, że wiele substancji takiego powiedzmy szczęścia no nie miało. I jak Państwo jako firma przygotowujecie się na tą zieloną rewolucję, w wyniku której wiele preparatów wypadnie, na ich miejsce no częściowo wskoczą środki biologiczne, ale to pewnie też nie do końca wypełnią tą lukę. Jakie tu będą alternatywy w ogóle?
Tak, to prawda, że jesteśmy teraz na etapie wycofywania substancji aktywnych. No my, tak jak Pani wspomniała, rzeczywiście ten acetamipryd został wpisany do aneksu unijnego, więc tutaj ta substancja jest bezpieczna pod kątem wycofywania, ale też zwracamy uwagę przede wszystkim na to, żeby nie zepsuć substancji aktywnej. Jeżeli mamy substancję aktywną, to żeby po prostu nie spowodować odporności, wytworzenia odporności, ponieważ na rynku tak na dobrą sprawę zostanie niewiele substancji systemicznych. Będzie takim najpopularniejszym właśnie jest acetamipryd, więc my tutaj zwracamy uwagę na to, że jeżeli są wykonywane zabiegi, to one powinny być wykonywane w rotacjach z innymi substancjami aktywnymi. Rzeczywiście jest tak, że pojawiają się substancje biologiczne, aczkolwiek ten etap rejestrowania takich substancji jest dosyć wolny i raczej ciężko powiedzieć, żeby na początku one zastąpiły tą ochronę chemiczną. My oczywiście też jako firma Sumi Agro przygotowujemy się do tego, mamy w swoim portfolio produkty już biologiczne, ale jesteśmy też na etapie badań substancji biologicznych. Taką inwestycją, którą firma Sumi Agro poczyniła jakiś czas temu, jest zakup biologicznej firmy Futureco, to jest firma hiszpańska, która zajmuje się produkcją preparatów do ochrony biologicznej, ale produkuje też biopestycydy. I my jesteśmy właśnie na etapie testowania różnych rozwiązań. Być może przyjdzie taki moment, że one zaczną być rejestrowane w Polsce i wtedy będzie można przynajmniej częściowo te środki, które wypadły, zastąpić właśnie tymi rozwiązaniami biologicznymi.
No, mam nadzieję, że tak się stanie, zwłaszcza że już macie izomatę, taki środek się nazywa. Jakby Pani mogła tutaj przybliżyć naszym widzom, na czym polega jego działanie, bo jest bardzo ciekawe.
To jest bardzo innowacyjne rozwiązanie i to jest właśnie rozwiązanie na miarę XXI wieku. To jest preparat, który będzie nam ograniczał, w konsekwencji wyeliminuje populację owocówki i zwójek w sadach. I ja tutaj świadomie mówię, że nie będzie zwalczał, tylko wyeliminuje czy na początku ograniczy populację, ponieważ to jest produkt, który nie działa chemicznie. Działanie tego preparatu polega na tym, że wytwarzana jest specjalna chmura feromonowa. Preparat zawiera w swoim składzie feromony identyczne do tych, które wytwarzają szkodniki. Ponieważ owocówka, jabłkóweczka, jak i zwójki, one rozmnażają się przy użyciu feromonów i samiec jest w stanie odnaleźć samicę tylko po tej ścieżce feromonowej, którą ona wytworzy. W innym przypadku on, chyba że przez przypadek trafi na samicę, to wtedy tak dochodzi do tego namnażania szkodnika, ale tak normalnie to odbywa się właśnie przy wykorzystaniu tych feromonów. W związku z czym my wprowadziliśmy produkt, który zaburza cały ten proces namnażania szkodnika, ponieważ te dyspensery, które są rozwieszone w sadzie, wydzielają taką dużą ilość feromonu, że ta ścieżka feromonowa samicy po prostu ginie w tej chmurze feromonowej i samiec jest zdezorientowany i nie jest w stanie odnaleźć samicy. No jeżeli samiec nie odnajdzie samicy, no to wiadomo, że ta samica nie zostanie zapłodniona i nie złoży jaj, później nie ma uszkodzeń na owocach. I to, tak jak powiedziałam, to jest bardzo innowacyjne rozwiązanie, natomiast to jest też rozwiązanie, które wiąże się z taką pewną inwestycją, ponieważ my dążymy do tego i sadownicy dążą do tego, żeby no najlepiej wyeliminować w ogóle populację tych szkodników w sadzie i właśnie dzięki wykorzystaniu takiej technologii jest to możliwe, ale musimy być świadomi, że w pierwszym roku zastosowania takiego produktu no ta populacja zostanie ograniczona, natomiast na pewno nie zostanie wyeliminowana, zwłaszcza w tych enklawach typowo sadowniczych, gdzie wiemy doskonale, że jakby natężenie tych sadów jest bardzo duże, więc i namnażanie i przezimowanie szkodników też jest bardzo duże.
Pani Justyno, kończąc naszą rozmowę, chciałam jeszcze podpytać o taką kwestię, na co zwrócić szczególną uwagę przy ochronie sadów przed szkodnikami i podczas lustracji, to znaczy bardziej mi chodzi o to, jakich błędów się wystrzegać, czego nie pominąć, no bo na pewno z racji swojej praktyki ma Pani takie doświadczenie, jakie tutaj błędy popełniają sadownicy.
Tak, to ja mogę kilka takich rad technicznych podpowiedzieć. Przede wszystkim, tak, to będę to podkreślała, ale uważam, że to jest bardzo ważne. W przypadku zwalczania szkodników nie dopuśćmy do sytuacji, że rozwinie nam się populacja za mocno, że będą już tak przekroczone progi szkodliwości, że nawet jak zastosujemy preparat, tak na przykład dzieje się w przypadku przędziorka. Jeżeli będziemy mieć przekroczony próg szkodliwości, będziemy mieć dorosłe osobniki, wszystkie stadia rozwojowe przędziorków, będziemy mieć do czynienia z przędziorkiem owocowcem, z przędziorkiem chmielowcem i wykonamy, i dopiero wtedy zaczniemy ochronę, zaczniemy zwalczanie tego szkodnika, to proszę mi wierzyć, że przy takiej populacji, nawet jeżeli preparat zadziała w 90%, to jest bardzo wysoka skuteczność, to te 10%, które zostanie niezwalczone, namnoży się bardzo szybko i za chwilę, po kilkunastu dniach znowu będziemy mieć przekroczony próg szkodliwości. Dlatego im wcześniej zaczniemy zwalczanie szkodnika, tym łatwiej jest go później kontrolować w naszych sadach i łatwiej sobie z tym problemem poradzić. I to się dotyczy zarówno przędziorków, to się dotyczy też i mszycy, ale też w ostatnim czasie mamy problem z pordzewiaczami i tutaj też, jeżeli będziemy wykonywać zabiegi w momencie, kiedy już się zrobi takie łódkowate wygięcie liścia, ten liść zacznie się przebarwiać, naprawdę ta skuteczność tej ochrony będzie dużo niższa, niż gdyby te zabiegi były wykonywane zaraz na przykład po kwitnieniu, kiedy będziemy mieć stwierdzony próg szkodliwości. Dlatego nie czekajmy z zabiegami, jeżeli tylko mamy przekroczony próg szkodliwości, wykonujmy zabiegi. Druga taka uwaga, stosujmy preparaty zgodnie z ich przeznaczeniem. Mamy etykiety preparatów, warto czytać te etykiety, naprawdę stosować je tak, jak producent zaleca, ponieważ te preparaty są badane, one przechodzą bardzo dużo badań i no, generalnie jest tak, etykieta jest tak skonstruowana, żeby pomóc, a nie przeszkadzać w tej ochronie. Stosujemy zalecane ilości wody, które są. I tak na dobrą sprawę nie śpieszmy się też z już samym takim wykonaniem zabiegu, niech te drzewa będą, czy liście bardzo dobrze pokryte tą substancją aktywną, a jeżeli mamy problem z trudnymi szkodnikami, to stosujmy produkty, które dodatkowo jeszcze wzmacniają efekty zastosowania środków ochrony, tak jak na przykład te zwierzacze, o których niedawno mówiłam. No i korzystajmy z tych nowych rozwiązań, korzystajmy z tej innowacji, która się pojawia, ponieważ naprawdę przyjdzie taki moment, że te sady właśnie, te sady, w których jest wykorzystywana ta technologia, to będą sady na najwyższym poziomie, a nam zależy na tym, żeby jakość naszych owoców była coraz lepsza, a nie coraz gorsza.
Pięknie dziękuję Pani Justyno za te porady. No mam nadzieję, że przydadzą się naszym widzom. I dziękuję także za rozmowę. Serdecznie pozdrawiam.
Bardzo dziękuję, również pozdrawiam. No i oczywiście życzę owocnych plonów w tym roku.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.